Witam Was w kolejnym odcinku Książkowych Polecajek. Nazywam się Jan Halicki i dziś porozmawiamy sobie o samodyscyplinie. Dr Neil Fiore napisał wspaniałą książkę pod tytułem Nawyk samodyscypliny. Pierwszą rzecz, którą zauważyłem w tej książce, która jest szalenie ciekawa, jest to, że mamy tutaj baseball, kij baseballowy. Wydaje mi się, że przekaz z tej okładki jest taki, że kij ma nas straszyć, że mamy działać, bo oberwiemy, a w drugą stronę mamy marchewkę, która ma nas zachęcać do tego, żeby działać i iść do przodu. Dr Neil Fiore napisał książkę Samodyscypliny, aby pomóc ludziom takim jak ja, może takim jak ty, aby pomóc im odzyskać kondycję i zwiększyć swoje osiągi. Samodyscyplina ma też wiele zastosowań w życiu codziennym, dotyczy się to żywienia, ale też naszych nawyków i zachowań. Książka ma bardzo wiele zalet, przede wszystkim jest bardzo konkretna i nie za długa. Ma ten mój ulubiony format niedużej książki, którą chowamy sobie dosłownie do plecaka i jedziemy w świat. A ja sam już w trakcie czytania tej książki wdrożyłem kilka z metod w niej zawartych do swojego życia i niektóre stosuję do tej pory. Jak to bywa w tego typu książkach, znajduje się tam bardzo dużo narzędzi, które pomogą nam przechodzić przez kolejne procesy wdrażania takiej samodyscypliny, trwałej samodyscypliny w naszym życiu. I jednym z nich jest wsteczny kalendarz. Jest to metoda zaproponowana przez doktora Neila, która polega na tym, że na początku wyznaczamy sobie cele, a potem zaczynamy w kalendarzu wstecz rozpisywać, co musimy zrobić, aby do tego celu dojść. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że na przykład za rok chcę przebiec 20 km za jednym razem, ale nigdy nie biegałem, więc co trzeba zrobić? Rozpisujemy sobie wszystkie działania i wszystkie treningi, które będą niezbędne, aby dotrzeć do tego celu w skali czasu. Cofając się miesiąc, kolejny miesiąc, kolejny miesiąc, aż do dnia dzisiejszego, gdzie po prostu rozpisujemy sobie, że jest godzina 13, no to o 15 idę biegać i przebiegnę pierwsze 2 kilometry. Jest to świetna metoda, dlatego że pozwala ona nam zobaczyć, że rzeczywiście jesteśmy w stanie dotrzeć do tego celu i on jest naprawdę osiągalny, tylko musimy go rozłożyć na bardzo dużo małych kroków rozpisanych w naszym kalendarzu, w naszym grafiku tygodnia i w grafiku naszego codziennego dnia. Ta książka jest idealna dla osób, które mają problem z prokrastynacją i ciągle odkładają rzeczy na później, ponieważ samodyscyplina na pewno Wam się przyda, aby przełamać swoje obiekcje i słabości. Jednocześnie, jeżeli jesteśmy osobami, które chcą się dynamicznie rozwijać, chcą osiągać sukcesy, ta książka może pomóc nam w uporządkowaniu niektórych spraw, a przede wszystkim sprawy dotyczącej samodyscypliny. Skąd ta książka znalazła się w zasięgu moich zainteresowań? Ano stąd, że pewnego razu byłem na naprawdę epickim szkoleniu, gdzie jeden z trenerów miał właśnie taką książkę pod ręką, a ja borykałem się w tamtym czasie bardzo mocno z problemami związanymi z samodyscypliną. Wiedziałem, że jest to poważna sprawa, którą muszę przebrnąć, jeżeli chcę w życiu zrobić coś więcej. Podejrzałem samą okładkę, gdzieś przeszukałem internet, trochę wstydziłem się spytać, ale udało się znaleźć tą książkę, kupiłem ją. Temu trenerowi bardzo chciałem serdecznie podziękować za inspirację.
A ja sam mogę wam powiedzieć, że z całego serca polecam tą książkę, jest świetna, szczególnie jeżeli macie problem z samodyscypliną, to jest to książka, którą warto przeczytać bardzo dogłębnie i na pewno wrócić do niej po jakimś roku. Bardzo wam dziękuję za zaangażowanie, zbieram wszystkie wasze opinie i informacje, które wysyłacie mi prywatnie oraz piszecie w komentarzach. Jest to dla mnie szalenie ważne, dlatego że chcę dostarczyć wam najwyższej jakości content, z którego będziecie mogli czerpać jak najwięcej ciekawej i praktycznej wiedzy. Dziękuję wam za dzisiejsze spotkanie. Życzę wam wszystkiego, co najlepsze i do zobaczenia. Wasz Johny.